W siedzibie Włocławskiego Towarzystwa Wioślarskiego, a z nami Fabian Barański, który niedawno wrócił z Poznania, gdzie zdobył złoty medal drugiego Pucharu Świata. Zdążyłeś już ochłonąć po przyjeździe z Poznania?
Tak, już zdążyłem się tutaj zadomowić we Włocławku, choć na krótko, bo w środę już lecimy, znaczy jadę na obóz do Wałcza przed następnym Pucharem Świata.
Ten rok jest jak dotąd szczególnie udany. Zaskoczony jesteś takim obrotem rzeczy?
Znaczy, no na pewno na początku sezonu nie spodziewałem się, że w pierwszym roku startów w grupie seniorskiej będę osiągał takie sukcesy. No ale ciężko na to pracuję i myślę, że no ciężka praca popłaca, także oby tak dalej.
Ten rok to jest taki troszeczkę też dla Ciebie rok debiutów. W tym sezonie zadebiutowałeś w Płowdiw i tam też jak najlepszy wynik. Teraz niedawno złoto w podwójnej dwójce z Mirosławem Ziętarskim. Jak możesz ocenić ten sezon, bo to jest taki naprawdę sezon pierwszy w seniorach.
No jak na razie, no to ten sezon mogę ocenić na bardzo dobry. No mówię, no pierwszy start, właśnie bardzo dużo startów, ale to też bardzo pomaga, bo doświadczenia zdobywam. No to jest zupełnie inne ściganie niż ściganie w grupie młodzieżowej czy w grupie juniorskiej. Tutaj ścigam się z zawodnikami, którzy są naprawdę no, czołowymi na świecie i poświęcili się dla tego sportu. No dlatego tym bardziej te zwycięstwa smakują jeszcze lepiej.
A jaka jest, tak jakbyś miał ocenić, jaka jest jedna największa różnica pomiędzy sportem juniorskim a sportem seniorskim?
O, jedna największa różnica, no to na pewno no więcej treningów, więcej trzeba, więcej i ciężej trenować. Na pewno stoi już tak, bo jest bardziej profesjonalne podejście już wszystkiego, mamy bardzo dobre zaplecze, jak jestem na obozach fizjoterapeutów, lekarzy i tak dalej, wszystko jest naprawdę zrobione tak już bardzo profesjonalnie. No i regaty oczywiście też stoją na wyższym poziomie i są no, lepiej tak bardziej prestiżowo.
To jaki wpływ ma na Ciebie współpraca ze starszymi zawodnikami? Tak jak na przykład ostatnio startowałeś z Ziętarskim, to przecież czwarty zawodnik na igrzyskach w Rio.
Tak, no to jest... Jak trenuję ze starszymi zawodnikami, no to oni no, są bardziej doświadczeni ode mnie i próbuję jakieś tam ich zachowania na regatach, jak zachowują spokój i tak dalej, no to też chcę chłonąć od tego, no bo ja wiadomo, jako młody zawodnik nieraz gdzieś tej zimnej głowy może mi czasami brakować, chociaż myślę, że wychodzi mi to bardzo dobrze. To takie wyciszenie się przed startem i tylko skupienie się na tym jednym zadaniu.
No ale na pewno jest duża różnica, ale mówię, chłopacy starają mi się też pomagać jako młodemu i uspokajać mnie tak właśnie przed regatami, żebym na spokojnie do tego podszedł i żebym się nie stresował.
W Szwajcarii wyprzedziliście chyba tą drugą załogę, nie wiem, czy ja dobrze pamiętam, o 900.
900, tak.
Jakie to uczucie?
Jakie to uczucie? No wspaniałe uczucie, jak się dowiedziałem, że jestem mistrzem Europy. Ale nie wiedziałem po przekroczeniu mety, czy jesteśmy pierwsi, czy drudzy, czy trzeci, bo tam jeszcze bardzo mocno Rumuni finiszowali. Ale jak się dowiedziałem, to naprawdę był wybuch euforii i tak na początku jeszcze to do mnie nie docierało, bo to wiadomo, jeszcze niedawno, rok temu, 2 lata temu mogłem sobie tam gdzieś marzyć o tym, że kiedyś może będę mistrzem Europy. No i mówię, no i że to zrobiłem w pierwszym roku startów w grupie seniorskiej, to smakuje jeszcze lepiej.
No i co, gdy wydawało się, że lepiej już być nie może, nagle przychodzą zawody w Poznaniu, kolejna ważna impreza i znowu złoto. Co możesz powiedzieć o tych zawodach?
O tych zawodach? No te zawody również, no mogę powiedzieć, że bardzo, bardzo dobrze na nich wypadliśmy, całą czwórką. Chociaż wiedzieliśmy, że bardzo szybko pływamy, dobrze się dogadywaliśmy w łodzi i na obozie w Wałczu już było widać, że łódka płynie i już po przedbiegu w Poznaniu, jak wystartowaliśmy, mieliśmy Niemców w przedbiegu, którzy są bardzo mocni i byli czwartą załogą, piątą załogą Mistrzostw Europy. No i tam można powiedzieć, że na spokojnie z nimi wygraliśmy, zrobiliśmy swoje, do finału podeszliśmy z chłodną głową no i po prostu zrobiliśmy swoje. Warunki też nie były łatwe, bo bardzo mocno wiał wiatr, który utrudniał prowadzenie łodzi, tam, czyli rytm wiosłowania i wybijał gdzieś to. No ale mówię, dobrze, bardzo dobrze sobie z tym poradziliśmy i to przyniosło nam zwycięstwo.
Też dużo specjalistów mówi, że mimo wszystko ta obsada nie była najmocniejsza z możliwych, bo tam była Australia, Nowa Zelandia, Wielka Brytania. Kogo się najbardziej obawialiście już w finale?
W finale wiedzieliśmy, że Australijczycy i Niemcy będą bardzo mocni. Australijczycy wicemistrzowie świata z tamtego roku. Niemcy teraz piąta załoga Mistrzostw Europy. Nowozelandczycy czwarta osada Mistrzostw Świata z tamtego roku. Brytyjczycy trzecia załoga Mistrzostw Europy z tego roku. Była obsada, no była bardzo mocna, można powiedzieć. No brakowało z tych czołowych ekip, tylko Holandii, złotych medalistów Mistrzostw Europy i Włosi, którzy się wycofali, bo mieli tam problemy zdrowotne.
A tak to poza tym, no przyjechali, można powiedzieć, wszyscy, jeszcze Ukraińcy, to szósta załoga Mistrzostw Europy, ale tak to myślę, że byli wszyscy. No i mówię, obawialiśmy się Niemców, tam Nowozelandczyków, Brytyjczyków i Australijczyków, no bo Chińczycy tam nie odegrali dużej roli w tym finale.
Czujesz, że te świetne występy, no przede wszystkim już ten pierwszy rok w występach seniorskich zbliżają cię do udziału w igrzyskach?
Znaczy no do igrzysk jest jeszcze daleka droga, przede wszystkim trzeba zrobić kwalifikacje w tym roku na Mistrzostwa Świata w Linz, dlatego staram się nie wybiegać tak daleko w przyszłość i skupić się tutaj na tym zadaniu, jakim jest zdobycie kwalifikacji olimpijskiej.
Dzisiaj też czytałem bodajże w przeglądzie sportowym fajny materiał, w którym napisali, że zmieniasz osady tak naprawdę co chwilę, gdzie nie wystartujesz, tam jest złoto. Więc ty jesteś przepisem na sukces, czy te osady?
Nie, to myślę po prostu, ciężko mi to też stwierdzić, ale na pewno nie jestem sam w tych osadach. Mam dobrych partnerów i po prostu no, tak wychodzi, że no, co mnie bardzo cieszy, że tam gdzie usiądę, no to wygrywam, ale mówię, to nie jest tylko moja zasługa, bo to naprawdę pracują, chłopacy pracują równie ciężko i po prostu no, zdobywamy te medale i pokazujemy, że jesteśmy mocni.
Nie spodziewałeś się, że ten sezon potoczy się chyba aż tak dobrze.
Nie, zdecydowanie się nie spodziewałem na początku sezonu. Tak sobie mówiłem, żeby no, może się uda złapać do tej seniorskiej reprezentacji, może się nie uda. Wiadomo, to ja jako młody zawodnik też, no też taki byłem troszkę uspokajany, że jeszcze jestem młody, jeszcze mam czas i tak dalej. No jeszcze miałem w tym roku, mógłbym zaliczyć sobie młodzieżowe mistrzostwa Świata. Jakbym się nie złapał do seniorskiej reprezentacji, no ale na szczęście udało mi się udowodnić trenerowi swoją przydatność do osady i pokazać, że jestem zawodnikiem, który może walczyć o kwalifikację olimpijską.
Czyli co, kończymy na razie już z występami juniorskimi, skupiamy się na seniorach.
Tak, zdecydowanie.
Jakie są najbliższe plany?
12-14 lipca trzeci Puchar Świata i po tym Pucharze Świata już bezpośrednie przygotowanie startowe do Mistrzostw Świata w Linz.
To czego możemy życzyć Fabianowi Barańskiemu?
Przede wszystkim to myślę, że zdrowia, żeby zdrowie było podczas tych przygotowań, no i szczęścia.
I olimpiadę.
I olimpiady, zdobycia kwalifikacji olimpijskiej.
Dobra, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.